Dzień dobry, dziś gościem serwisu e rawa kropka p l jest burmistrz miasta Rawa Mazowiecka, pan Piotr Irla. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie burmistrzu, wiosna to zawsze, początek wiosny to zawsze czas inwestycji drogowych. Tak jest i w Rawie Mazowieckiej, ale zanim do tego przejdziemy, proszę powiedzieć, czy co roku dużo wniosków wpływa od mieszkańców, którzy uszkodzili sobie felgi w samochodach?
Tak, wszyscy mieszkańcy, którzy jeżdżą rawskimi drogami, doskonale widzą, w jakim stanie są nasze drogi, drogi miejskie, powiatowe, bo miasto również zarządza drogami powiatowymi. Jest dużo uszkodzeń, szczególnie po okresie zimowym, ale i te, te dziury pojawiają się w nawierzchni drogi jesienią, gdy jest jeszcze słota, deszcz, wypełnione są wodą i bardzo często dochodzi do jakichś uszkodzeń. I tych uszkodzeń było bardzo dużo. Właśnie szczególnie takim, taką newralgiczną drogą była ulica Kościuszki, ulica Tomaszowska. Tam się pojawiły ubytki w drodze, w nawierzchni i częste uszkodzenia. Oczywiście miasto jest ubezpieczone, drogi są ubezpieczone, ale to nie o to chodzi, żeby wypłacać odszkodowania, tylko trzeba poprawić drogę, żeby poprawić bezpieczeństwo, poprawić komfort jazdy, więc no co, przystępujemy do kompleksowych remontów wszystkich dróg na terenie miasta i powoli, systematycznie, konsekwentnie będziemy to czynić.
A właśnie, chwilowo ten komfort poruszania się po Rawie Mazowieckiej no nie jest najlepszy. Wielu mieszkańców, no i przyjezdnych skarży się na to, jak jeździmy po Rawie.
No oczywiście, że nie możemy powiedzieć o komfortowym czy płynnym poruszaniu się po Rawie, natomiast myślę, że każdy, kto realizował jakąś inwestycję, remontował mieszkanie, doskonale wie, że w trakcie robót, prac remontowych przychodzi nawet, to tak już powiem, w, w odniesieniu do mieszkania, czasami i przespać się na foliach. Więc w tym przypadku tutaj, żeby było lepiej, musi być przez jakiś czas trochę gorzej.
Zmuszają do tego środki zewnętrzne, a raczej czas ich wykorzystania.
Tak, pojawiają się środki zewnętrzne i staramy się korzystać z nich jak możemy. Mamy pomysły, składamy wnioski. Te wnioski są dobrze napisane, więc dostajemy środki na, na naprawę dróg. W Umowach, które podpisujemy, są określone terminy na wykorzystanie tych środków, stąd nie możemy sobie swobodnie dysponować tymi pieniędzmi, tym dofinansowaniem i musimy w określonym terminie zrealizować roboty, wyłonić wykonawcę, zakończyć, rozliczyć inwestycje.
Można by naiwnie tak naprawdę zapytać, czemu w takim razie wszystko tak naraz, w jednym czasie?
No właśnie, jest potrzeba, bo widzimy, w jakim stanie są drogi w Rawie. Przez wiele lat były niedoinwestowane i trzeba jak najszybciej poprawić, żeby nie było kolizji, żeby nie było odszkodowań. To jest jedno. A drugie, pojawiają się programy, pojawiają się środki, więc trzeba to zrobić.
Później tych środków może nie być.
Może później tych środków nie być. Zresztą widzimy, jak, jak galopuje inflacja. Może się okazać, że ta inwestycja, która w tym roku kosztuje milion złotych, w przyszłym roku będzie kosztowała półtora albo dwa miliony złotych i, i miasto na to nie będzie stać. A może nie być takiego programu, z którego miasto może skorzystać na, o dofinansowanie tych, tych remontów. Więc, jak to mówią, trzeba łapać szansę, póki się pojawia. I nawet jeśli przez jakiś czas będzie trudno, będzie ciężko, to później będzie na pewno lepiej, bardziej komfortowo i bardziej bezpiecznie.
Aktualnie w Rawie centrum no, jest trochę wyłączone, bo tutaj plac Piłsudskiego cały czas jest w remoncie. E, zamknięty jest również most na ulicy Fawornej. Co czeka nas w najbliższych dniach? Bo wiem, że kolejne ulice będą wyłączone z ruchu.
Tak, centrum jest wyłączone. Prace trwają na placu Piłsudskiego, choć plac Piłsudskiego jest przejezdny, ulica Wyszyńskiego jest przejezdna. Prace trwają takie dość intensywne na Placu Wolności, ale komunikacyjnie udrożniony został poprzez y, ulicę Słowackiego, Armii Krajowej i Wyszyńskiego. Więc dostęp do zakładów usługowych, do urzędów y, cały czas jest. Plac Piłsudskiego, Plac Wolności będzie realizowany i powoli będziemy przechodzić w ulicę Kościuszki. Ulica Kościuszki do skrzyżowania ze światłami, czyli z, z ulicą Faworną. Równolegle trwają prace na ulicy Fawornej i Konstytucji, a także trwają prace na ulicy Kościuszki i ulicy Tomaszowskiej. To są te inwestycje, które w tym, w tym momencie są wykonywane. Część ich jest tam, gdzie się da, oczywiście to są prace pod ruchem. Oczywiście z tym związane są również pewne utrudnienia, ale ta przejezdność jest. Natomiast nie zawsze się uda tak zrealizować, żeby nie zamykać odcinków. Będzie problem, będzie problem dopiero wtedy, gdy będziemy układać nawierzchnię na, czy na ulicy Tomaszowskiej, Kościuszki, Fawornej, Konstytucji, to to będą jednodniowe zamknięcia na czas układania nawierzchni.
Czy z kolejnymi etapami prac na drogach czekamy, aż Faworna zostanie skończona, czy zostaną wprowadzone równolegle?
Tak, z kolejnymi etapami prac czekamy, aż zostanie udrożniona Faworna, bo kolejnym zadaniem jest na przykład fragment ulicy Łowickiej. Nie możemy wejść z robotami na ulicę Łowicką, gdy Faworna jest zamknięta. Nie możemy też wejść na ulicę Księdza Skorupki i Krzywe Koło, bo to stanowi trochę taką alternatywną, alternatywną drogę dla też Łowickiej i, i Warszawskiej.
Inwestycje drogowe to nie tylko nawierzchnie, to również chodniki i przejścia dla pieszych. Te też się pojawią w Rawie nowe.
Tak, inwestycje drogowe to nie tylko chodniki, to również nawierzchnie, to przede wszystkim przejścia dla pieszych, które będą lepiej oznakowane, lepiej doświetlone, także no chcemy, żeby to poprawić bezpieczeństwo pieszych. I tu właśnie mówimy o bezpieczeństwie pieszych, mówimy o chodnikach. Wiele uwag jest ze strony mieszkańców, że wąskie drogi, szerokie chodniki. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że przyzwyczailiśmy się jako mieszkańcy do bardzo wąskich chodników. Proszę sobie przypomnieć ulicę Warszawską, gdzie chodnik miał sześćdziesiąt centymetrów szerokości. Proszę sobie przypomnieć ulicę Krakowską, na fragmencie, gdzie chodnik był na szerokość jednej płytki chodnikowej. Dostosowujemy tam, gdzie się da, do warunków technicznych i poszerzamy te chodniki, żeby pieszy miał, mógł się poruszać bezpiecznie, żeby również niepełnosprawny, czy matka z wózkiem, żeby mogła poruszać się po chodniku. Stąd te chodniki są szersze. Natomiast jeśli wprowadzamy system dróg jednokierunkowych, to również ta nawierzchnia wcale nie musi być aż tak szeroka, ta droga nie musi być aż tak szeroka. Pojazdy sobie mogą swobodnie i wolniej poruszać się, nie stwarzając większego zagrożenia dla, dla pieszych.
Problem jest na ulicy Mickiewicza, a przynajmniej tak mieszkańcy donoszą i zauważają, kiedy porusza się większy pojazd, na przykład autobus, ze względu na usytuowanie tam przystanku autobusowego, ale to jest chwilowe rozwiązanie, prawda?
Będziemy obserwować to rozwiązanie później, bo obserwujemy to, co się dzieje w tej chwili, jaki strumień samochodów jest, którędy się porusza. Natomiast jak już zakończymy te wszystkie remonty, zakończymy rewitalizację, przeprowadzimy profesjonalny pomiar ruchu i zobaczymy, jakie docelowe będzie rozwiązanie na tym skrzyżowaniu. Być może będzie konieczność instalowania świateł, sygnalizacji świetlnej, ale to zobaczymy, co wyniknie w trakcie później obserwacji.
Jak duże środki miasto przeznaczyło na tegoroczne inwestycje drogowe?
Nie pamiętam dokładnie środków na inwestycje drogowe, natomiast w sumie inwestycje w budżecie miasta to jest ponad dwadzieścia sześć milionów złotych. Także jest to budżet znowu rekordowy pod względem inwestycji, no bo taka jest potrzeba. Oprócz dróg, o których wspomniałem, to jest jeszcze, to są jeszcze drogi ulica Gąsiorowskiego, Braci Urbańskich, Braci Świderskich i Urbańskiego i również Jeżowska. To są to kolejne te drogi, które też będą robione. No i oczywiście kolejowa, która też w ramach przejść dla pieszych też zostanie wyremontowana w całości. To są te zadania drogowe, ale oprócz zadań drogowych jest na przykład Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne. Jesteśmy na etapie w tej chwili projektowania. W maju powinniśmy już uzyskać projekt, pozwolenie na budowę i będziemy wyłaniać wykonawcę.
Kiedy możemy spodziewać się, że przez Rawę przejedziemy płynnie, bez utrudnień?
Myślę, że jesienią dopiero, ale w, w miarę postępu robót na pewno będzie coraz lepiej, coraz płynniej.
To pozostaje nam nic innego, jak uzbroić się w cierpliwość i życzyć szybkiego zakończenia prac.
Tak, uzbrójmy się wszyscy w cierpliwość. Przeżyjmy ten koszmar drogowy, który jest, no to trzeba przyznać, że, że jest to problem. Natomiast jestem święcie przekonany, przekonany, że będzie lepiej, że będzie bezpieczniej i w perspektywie czasu wszyscy ocenimy pozytywnie to, co się działo, co się zadziało w tym roku.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan burmistrz Piotr Irla.
Bardzo dziękuję.